Wyobraźmy sobie scenariusz, w którym nasza cywilizacja upadła. Wszystkie miasta pogrążone są w ruinie. Nie ma jedzenia ani picia. No ale z jakiegoś powodu rośliny z Plants versus. Zombies postanowiły przeżyć. Zatem są one jedynym źródłem pożywienia dla ocalałej ludzkości. Co byłoby, gdybym to ja miał do wyboru tylko rośliny z Plants versus. Zombies jeden, bo więcej mi się nie chciało. Czy zjadłbym chociaż większość z nich? Zatem do tego dzisiaj dążymy, żeby sprawdzić, ile roślin z Plants versus. Zombies zjadłbym. No dobra, zacznijmy od blowera. Rośliny, która zdmuchuje zombie w grze. To jest po prostu zwykła trzylistna koniczyna. Czy ja bym zjadł trawę? Czy koniczyna to trawa? Dobre pytanie. Nie wiem, tutaj musiałbym się spytać krówka, ponieważ on wiedziałby, czy koniczyna jest trawą. No nic, damy tier B. Katapulta kapuściana. Hmm, no kapusta na surowo. No nie wiem, nie wiem. Pewnie by waliła we mnie kapustą jak te zombie, więc ciężko by było do niej podejść. No ale jakby mi się udało i bym ją zaciukał i z- ugotował i potem zjadł. No nic. A tier. Kaktus. No a jakoś kolce. Ciężko by było go zaciukać. Co to jest? To, to się nazywa cattail. Cat, cattail. Koci ogon. No a zobaczmy. Wisienkowe bomby. No lubię wiśnie, ale problem jest taki, że to bomba, więc prawdopodobnie zginąłbym, próbując ją zjeść. C tier. Chomper. Ciężko by było, ale patrząc na to, że zasięg tego w grze jest tak duży jak moje I Q, myślę, że daje, że to jest do zrobienia. Działo kolbowe. Nie wiem, nie chciałbym za bardzo zjeść działa, no ale ta dowalona kolba pewnie by była fajna, tylko że eksploduje. No nic, D tier. Ziarno kawy. To jest ziarno kawy dosłownie. Tylko że pewnie takie dowalone z oczami. Mm, niech będzie B tier. Doom grzyb. No a stałaby się Hiroshima i Nagasaki i wszystko co złe, zanim bym w ogóle się do tego zbliżył. Doniczka. Jakby to jest dosłownie doniczka. To nawet nie jest w teorii roślina, chociaż tam chyba pisze w grze, że jest. No ale nie, nie zjadłbym. Ten grzyb. To pytanie, czy on jest w ogóle jadalny, czy nie, bo nie wiem, czy fioletowe grzyby są w ogóle jadalne. Ale jeżeli byłby jadalny, no to C tier, ale jak nie jest jadalny, to na A. No nic, damy D tier. Czosnek. Nic by mi nie zrobił ten czosnek. Chociaż patrząc na to, jak zombie go jedzą i nie lubią go, to pewnie nie może być smaczny, ale w apokalipsie nie ma co narzekać. B tier. Działo groszkowe. To jest po prostu groszkostrzelec, tylko że z takimi czterema rurkami i hełmem. Nie wiem, jeżeli musiałbym zjeść hełm, to D tier, ale bez hełmu ciężko by było w sumie do niego podejść, bo tak cztery groszki dużej wielkości by we mnie strzelał. Ale dobra, C tier. Cokolwiek to jest, nie wiem, nie zjadłbym tego nawet, jeżeli to by było jadalne.
Złoty magnes. Nie wiem, jeżeli ten złoty magnes jest jadalny, to C tier, ale to jest złoty magnes, ma nawet w nazwie. Zatem wątpię, żeby był jadalny. No a co to jest w ogóle? To jest chyba jakiś nagrobkowy zjadacz, czy, czy jakoś tak to się nazywa, nie wiem. Nie wiem nawet co to jest, nie zjem tego nigdy. Hipnogrzyb. O tak! A tier, lodowy grzyb. Pewnie, pewnie byłby zimny i mnie zmroził. No dobra, B tier. Jeżeli byłby jadalny, byłoby spoko. Imitator. Nie wiem, bo jeżeli by się w coś miał zmienić, no to byłoby ciężko, ale tak sam w sobie mi się wydaje, że bezproblemowo bym go zjadł. Lubię ostre, ale jeżeli to jalapeno zrobiłoby taki szlak ognia, no to średnio by było. Ale niech będzie A tier. Kernel pult, czyli co rzuca ziarnami kukurydzy w ciebie, ale ma chyba dwadzieścia pięć procent szans, że rzuci masło w ciebie. Jakoś, nie wiem, nic praktycznie by to dla mnie nie znaczyło. To jest będę go zjadł tier. Lilia wodna. No, nie wiem. Lilia wodna niby nic nie zrobiłaby, ale może by była jadalna. Jakbym był zdesperowany, będę go zjadł. Magnes grzyb. To jest dosłownie magnes, tylko że pod nim jest grzyb. I z którego, z czego nie wiadomo na czy grzyb jest jadalny, a magnes to raczej na pewno nie jest jadalny. No a zobaczmy, co, co to jest? Marigold. No nie wiem, to takie bezbronne, bezbronna, nie wiem, stokrotka. Może jak bezbronna stokrotka, no to da się zrobić z niej herbatę. Będę go zjadł. Melon pult. Hmm. Dobre pytanie, bo on niby zadaje straszne, masywne obrażenia na zombie. To nie wiem, czy bym nie dostał wstrząśnienia mózgu, jeżeli bym dostał takim melonem. Więc tutaj muszę patrzeć z rozwagą. Pójdzie do tier C. Groszkostrzelec, klasyka. No mi się wydaje, że A tier pewnie by się bronił, ale zupa grochowa mi się wydaje byłaby idealna. Co to jest? Plantern, roślinolatarnia. Nie wiem w ogóle na co to jest. To chyba jakieś radioaktywne, nie wiem tego. Mina ziemniaczana, C tier. Mały taki grzybek, półgrzybek, czy chyba, czy jakoś tak. No nie wiem, jak, jakby był jadalny, no nic by mi nie zrobił, ale może nie być jadalny, więc C tier. Po tej całej liście to ja, ja to wszystko posegreguję. Nie chce mi się teraz na bieżąco tego robić. Dobra, dynia. Nic to nie zrobi kompletnie. A dynie, z dyni można zrobić w sumie bardzo wiele rzeczy. Taki ten, podwójny groszek. No niech będzie A tier. Strachliwy grzyb. No nie wiem, jakbym się zbliżył, to pewnie by się schował, ale pewnie by strzelał. C tier. Wonny grzyb. No nie wiem, taki mały grzybek, tylko że on by smakował gorzej. C tier. Lodowy groch. No po prostu pewnie jakiś zimny groszek. Jakby się go dało ugotować, to pewnie nic by mi nie zrobił. Więc niech będzie A tier. Co to jest w ogóle? <laughs> Nie ma mowy, że ja to zjem. Nigdy. Nawet jakby to było jadalne. To to samo, to wygląda jak taki patyki akacji.
Czy coś takiego. Nie, nie zjadłbym. Zobaczmy. Podwójny groszek, taki split pea. No więcej groszku dla mnie, tylko że od tyłu bym go nie podszedł. No ciężko by było, ale nadal niech będzie A tier. Squash. O nie, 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 ja wiem, co w grze on robi z zombie. On smaszuje ludzi. Nie ma mowy. Taki słoneczny grzybek. Jeżeli byłby jadalny, byłby kompletnie bezbronny. Więc mi się wydaje, że będę go zjadł. Słonecznik. Słonecznik. Hmm. Ziarna słonecznika są chyba ok i jadalne, więc wydaje mi się, że jego bezbronność tutaj na pewno skutkuje z jedzeniem. Wysoki orzech. To jest po prostu orzech, tylko że jest wysoki. Jedyna trudność to zniszczenie go tak naprawdę, jego zewnętrznej powłoki ochronnej, czy tam cokolwiek orzechy mają. Zielsko wodne, nie wiem. Niby jest jadalne, pewnie ciężko by było to ubić i nie byłoby dobre. D tier. Potrójny groch. No to pewnie trzy razy więcej by we mnie strzelał i pewnie ciężko by było podejść go od tyłu, bo ma trzy głowy dosłownie. No ale to by było możliwe, ale cięższe mi się wydaje niż poprzednie groszki, więc B tier. <laughs> To jest dosłownie drewno, które się pali. Jakby nawet zwykłego drewna bym nie zjadł, ono jeszcze płonie, pewnie bym, nie wiem, się oparzył. Na A. Podwójny słonecznik. Dwa razy więcej słonecznika dla mnie. Co to jest? To są jakieś liście i one odbijają zombie w grze. To nie wiem, czy mi by coś zrobiło, bo chyba takim chodzącym zombie nic nie zrobi. Nie wiem, jeżeli to jest mięta, to będę go zjadł, ale jeżeli to są liście, to już tak trochę mniej, ale niech będzie. Orzeszek. No, orzeszek, wiadomo, pójdzie na będę go zjadł. Zimowa katapulta. No to po prostu trudniejsza do zabicia katapulta, dlatego że jest mrożąca krew w żyłach. Starfruit, gwia-, gwiazd-, gwiezdny owoc. Nie wiem, czy jest jadalne. Jeżeli jest jadalne, to ciężko by było do niego podejść, bo strzela w pięć różnych kierunków. No ale mi się wydaje, że B tier byłby optymalny. No dobrze zatem, pora teraz na posegregowanie tego. Zaczynajmy od... A niech będzie dołu. Na A. Więc tak, taką najbardziej zjadliwą rzecz na A to byłoby, mi się wydaje, ten grzyb na start. Później kaktus już prędzej. Później smasher. Później, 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 później ten grzyb tu nad kocim ogonem. Później to, cokolwiek to nie jest. Później <laughs> drewno.
Później może to, nie wiem co to jest za bardzo, czemu to świeci, boję się, ale niech będzie. Doniczkę dam na końcu. To dam w sumie niewiele przed doniczką. To dam przed tym, bo wydaje się być mniej groźne. Magnesy zostawię pomiędzy, więc to jest mój na A tier. Zobaczmy tier D. Hmm. Mi się wydaje, że z tego wszystkiego to najbardziej bym to działo zeżarł. Później wydaje mi się, że ten grzyb byłby niezły. Później chomper, melon i, i wodorosty. Zobaczmy tier C. Hmm, no wydaje mi się, że wisienkowa bomba by eksplodowała. Więc melon tutaj na pewno idzie na prowadzenie. To samo z ziemniaczaną miną, ale ona chyba ma długi czas, zanim w ogóle się wynurzy z tej ziemi, więc to mógłby być mój czas na wykorzystanie tej słabości. No i te grzyby. No wydaje mi się, że pod względem słabości, jeżeli by były jadalne, to w taki sposób bym to uporządkował. No dobrze, tier B. Hmm. To by było chyba najprostsze do upolowania. Nie wiem, co by zrobiła kawa i nie wiem, jak by smakował czosnek, ale mi się wydaje, że aktualnie to ustawienie jest chyba legitne. Zobaczmy tier A. Hmm. Mi się wydaje, że po kolei od poziomu łatwości te, ta, <clears throat> od poziomu łatwości ta dwójka byłaby na pierwszym miejscu. Później byłby lodowy grzybek. Później podwójny groszek. Nie, nie, on się nie tak nazywał, nie pamiętam, już mam dosyć. Później to. Później hipnotyzujący grzyb. A później chili. Tutaj natomiast na pierwszym miejscu podwójny słonecznik. Potem ten słonecznik, kukurydzka, stokrotkę, dynię, wysoką, wysokiego orzecha, nie wysoką orzeszka. <laughs> Diznata tutaj, miętę tutaj, to tutaj. Mamy to, panie i panowie, oto kompletna tier lista roślin, które w czasie apokalipsy zjadłbym. Więc dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia. Siem.
Amogus.